Siema, zapraszam Was na absolutnie zadymione partie. Były genialne ruchy, blundery, nie lubimy komputerów w niektórych sytuacjach w tych partiach, a to wszystko w pierwszym ćwierćfinale turnieju dwójek zorganizowanego przeze mnie. Jest to już drabinka turniejowa. Po eliminacjach top 8 weszło do drabinki i właśnie pierwszy ćwierćfinał jest to Zachorinho kontra Dawid. Zachorinho zajął czwarte miejsce, a Dawid piąte, z tego co pamiętam. I w pierwszej partii Zachorinho rozpoczął od E4. Jak widać, zawodnik grający białymi ma wyższy ranking. Nastąpiło C6, czyli obrona Caro-Kanna, skoczek F3, D5, bicie, bicie, D4, od razu zajęte centrum. Niestety jest to wymienny wariant, więc nudy. Skoczek C6, goniec F4, E6. To jest dość dziwny ruch, nie polecam go grać, jak widać jest niedokładny, po prostu przez to, że goniec jest zablokowany. Najlepiej najpierw go wyprowadzić i praktycznie w tym momencie już czarne wyrównują pozycję, co jest dla czarnych giga osiągnięciem, no bo jednak mają tą stratę tempa na początku. A jak zostało zagrane E6, no to bieda z tym gońcem białopolowym. Nastąpiło E6, goniec E2. Tu z kolei błąd ze strony białych, taki minimalny, bo jak tu już goniec nie może związać skoczka, to na kij gramy goniec E2, żeby rozwiązać skoczka. No lepiej zagrać goniec D3, żeby już spoglądać w stronę przyszłej roszady przeciwnika. I tu C3, hetman C2 i już bateria nacelowana. W późniejszym etapie gry zobaczycie, dlaczego też goniec D3 będzie miał wyższość nad gońcem E2. Nastąpił skoczek F6, wyprowadzenie kolejnej figury, roszada, goniec D6 i goniec G3. I dlaczego nie lubimy komputerów? No bo większość zawodników by wycofała tego gońca, gdyż nie chcemy wymieniać gońca, bo wtedy hetman wchodzi do gry, no i strzela praktycznie wszędzie. Po wycofaniu można było wybić, odbicie, hetman B6, to jeszcze no nie było zbyt wybitne do znalezienia, ale kompek sobie pokaże. Skoczek C3 i po biciu skoczek B5. Grozimy widełkami, do tego ten hetman ma bardzo mało miejsca. Jedyne dla czarnych to jest roszada i wtedy A3. Teraz hetman już w ogóle nie ma miejsca, ale spokojnie, to się wszystko broni. A6, wieża B1, hetman A2, to są jedyne ruchy, to w ogóle można powtarzać, jeśli chce się remis. Wówczas skoczek C7, atak na wieżę, wieża A7, co też nie jest jej naturalną pozycją, normalnie idziemy na B8, żeby atakować po linii B. Wtedy hetman C1, żeby obronić piona i móc zagrać wieżę A1 ze zdobyciem hetmana. Ale wtedy spokojnie, jest tylko 0,5 dla białych. Skoczek A5, wieża A1, hetman złapany. Otóż nie, skoczek B3. Ale czekajcie, przecież podwalenie figury. Czy tam w ten sposób. Bicie, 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 B6. I skoczek nie może wyjść.
Normalnie, z pewnością każdy normalny człowiek by to wyliczył. <laughs> Wieża B2, bicie, bicie. I z tych wszystkich wymian po 20 posunięciach jest równowaga materialna i jest 0-0. Wróćmy do rzeczywistości. Goniec G3, roszada, C3, już mamy łańcuch pionowy. A6, skoczek BD2, B5, skoczek E5, typowy motyw. Oczywiście nie można wybić skoczkiem, no bo widełki. Po odbiciu gońcem odbijamy pionem, skoczek musi się wycofać. I wtedy od razu F4, łańcuch pionowy, do tego goniec może się rozszaleć po czarnych polach. Dodatkowo tu już nie ma obrońcy na królu, przez co możemy grać jakieś goniec D3, hetman H5, skoczek F3, skoczek G5, mat na H7, coś w tym stylu. Goniec B7 nastąpiło. No i tu najlepiej zagrać goniec D3. Dlaczego? Gdyż po pierwsze celujemy na pole H7, po drugie w partii nastąpiło A3, co pozwoliło skoczkowi wjechać na E4. I po wybiciu już białe utraciły swoją przewagę i jest około 0-0, D bije, no i tutaj białe się posypały. Błąd F3. Taka wielka dziura, <laughs> że aż chce się w nią wejść. Skoczek bije E5, D bije E5, goniec C5 z szachem, król H1, E3. Nie ma jak wygonić tego piona zasadniczo. Nie ma jak się do niego dostać. Tu jest silna obstawa. Hetman C2, hetman G5. Tu nie można wjechać, bo jest bicie, bicie i jeśli wieża by zagrała na D1, no to mamy obronę w postaci goniec E3. I tak niekoniecznie, bo jest jeszcze F4, goniec F3 i po wymianach będzie wieża na F3 atakować gońca. Ale to nieistotne, bo po prostu nie gramy wieża A na D1, tylko gramy od razu goniec F4. I ten pion jest zdobyty, bo nie ma gońca na E3. A po wieży po prostu atakujemy wieżą, no jest podwójny atak, nie ma jak bronić piona z D2. Wracając, nastąpiło hetman G5, wieża A na D1 na wolną linię, wieża FD8. I niby jest tylko półtora, niby jest tylko minus pół dla czarnych, ale białe praktycznie nie mają ruchu. Nie mają z której strony atakować, tego piona nie da się wygonić. No i jest bieda ostateczna. Goniec bez gry, drugi goniec też bez gry. Wieże sobie przeszkadzają praktycznie. Nastąpiło wybicie, co jest błędem, ale tu po prostu już nie ma co grać. Wieża bije D8, wieża D1 i wspaniały ruch, wieża D2. Klasyczny motyw, po wybiciu po prostu ten pion tu jest przepotężny. No jak nie wybijemy, no to tracimy figurę. Dlatego nastąpiło wybicie, odbicie, hetman D3. Zasadniczo jak już Zachorinio miał przegraną pozycję, no to znajdował najlepsze obrony, ale i tak w takiej pozycji nie da się tego wybronić praktycznie. Hetman D3. Zawsze trzeba uważać po losowym ruchu, <laughs> głupim bo głupim, ale wtedy zawsze trzeba uważać na słabą ósmą linię. Tu jeszcze goniec na szczęście broni, ale zawsze warto pamiętać o jakiejś furteczce po prostu. Goniec D5, najlepszy ruch w pozycji.
F4, tu już się totalnie białe posypały. Nastąpiło hetman D8 i tu w ogóle trzeba było znaleźć bardzo ładny manewr, bo jak widać król ma bardzo, bardzo mało miejsca, nie ma gdzie uciekać, a gońce strzelają. No i właśnie hetman się wycofał do tyłu. Nie dość, że teraz jak nastąpi hetman bije D2, no to bijemy z szachem, odbicie, no i hetman papa. To w planach jest po prostu wycofanie hetmana na A8 i bateria strzela. Praktycznie nie da się nic z tym zrobić. Nastąpiło hetman C2, właśnie hetman A8 zostało znalezione. Goniec F1 jeszcze z obroną, ale tutaj goniec E3, wspaniały ruch, trzeba było bronić tego piona. Hetman D3, atak na gońca, no ale oczywiście nie można go wybić, bo dochodzimy do przemiany. Goniec C4, widełki, nie można zbić, bo dochodzimy na D1 i w sumie nie ma innych ruchów. Jest jeszcze hetman B1, co poszło w partii, żeby bronić gońca, ale hetman D5 praktycznie kończy partię. Bo albo dochodzimy pionem, po jakimś biciu zawsze dochodzimy z szachem, bicie, bicie i w ogóle mat. Jeszcze w partii poszło hetman D1, ale po prostu wybijamy. H4, bardzo losowy ruch, tu jest mat w jednym, ale nie może być taka piękna, cudowna, kolorowa partia. Tu już Dawid miał mało czasu i zagrał goniec E2, co również wygrywa. Po prostu po odbiciu dochodzimy do przemiany. No i taka pozycja by powstała. Prawdopodobnie tu dajemy mata i tak w najbliższym czasie mat w czterech jest. Po zwycięstwie kolorem czarnym Dawid rozpoczął od D4, nastąpiło D5, C4, E6, skoczek C3, skoczek F6. W debiucie nic ciekawego się nie działo, szczególnie że znowu wariant wymienny. Nie wiem, co jest z nimi nie tak, ale wymieniają, no i te pozycje są strasznie równe. Aczkolwiek nie u nich. Goniec G5, goniec E7, E3, C6, goniec D3, roszada, przynajmniej tym razem goniec na lepszej pozycji jest i przynajmniej w ogóle wyprowadzony. Hetman C2, H6, goniec H4, goniec E6, skoczek G2, skoczek BD7, roszada, skoczek H5, żeby wymienić tego lepszego gońca na tego słabego gońca. Nastąpiło bicie, odbicie, A3. A3 gramy z planem B4. Co ciekawe, można tu od razu grać B4, no bo oczywiście nie można wybić, bo wieża B1 i zdobywamy piona z powrotem. No a tak to chcemy prawdopodobnie w którymś momencie rozbijać strukturę pionową czarnych poprzez ruch B5. Nastąpiło A3 i hetman G5, co jest błędem. Ale Zachorinio wytrzymał 12 ruchów, więc gratulacje. Oczywiście F4, bo ten goniec, jak sobie popatrzymy, ma bardzo mało miejsca, a na forsowność nic nie poradzimy. Atak na hetmana, no i oczywiście pchamy F5. Ale to jeszcze nie koniec partii, bo Zachorinio znalazł całkiem niezłą obronę. Hetman H4, F5, goniec złapany. Skoczek DF6, bicie, skoczek G4. Ojojoj, tu jest mat.
H3, ale nie tylko tu była groźba. Też skoczek bije E3 i są widełki. E bije F7 z szachem, wieża odbiła i goniec F7, goniec H7 szach. Oczywiście na F8 nie można iść, bo po prostu jest bicie, bicie, no i już nie ma widełek. Hetman się odsuwa, nie wiem, losowo na G6 z szachem na przykład. Więc wracamy. Nastąpiło król H8 i genialne wybicie wieży. Poświęcenie hetmana. I goniec bije C2. No to podliczmy materiał. Wieża, wieża, skoczek, skoczek, hetman, dwie lekkie i wieża. Jest zdecydowanie lepsza białych, ale z hetmanem nigdy nic nie wiadomo. Zawsze trzeba na niego uważać. Nastąpiło skoczek G3, co wydaje mi się nie być najlepszym podejściem, bo totalnie oddajemy linię F i już nic na to nie będziemy mogli poradzić. Myślę, że lepszym pomysłem było wieża B8, grzecznie obronić piona i po na przykład wieża F1 po prostu odsunąć skoczka z powrotem na F6, żeby te wieże nie mogły ze sobą współpracować. I tak jest to wygrana białych, ale no jakieś próby defensywne, żeby utrudnić życie oponentowi. Nastąpiło skoczek G3, skoczek bije, hetman bije, wieża A F1, zajęta wolna linia, hetman E3 z szachem, ale tego się nie boimy, że tracimy tego piona, gdyż będziemy mieli potężny atak po siódmej linii. Król H1, król G8 i wieża bije B7. Oczywiście nie można było od razu wybić, gdyż nastąpiłby szybki szach mat, bo tu goniec ograniczył pole H7. Król G8, bicie, bicie i goniec G6. Warto nadmienić, że nie można tu zagrać wieża F8. Chcę wam pokazać taki fajny motyw, często spotykany, odciągnięcie króla. Goniec H7 z szachem, król musi wybić, bądź się odsunąć, ale to byłoby dość idiotyczne. No i wieża odbija. I w tym momencie dwie wieże na hetmana, to jeszcze jest w miarę równe powiedzmy, ale tu stoi sobie jeszcze konik. I zaraz wieża F7 i atak na piona z G7, totalnie wygrana. Nastąpiło hetman bije D4, goniec G6, żeby król już w żadną stronę nie mógł uciec i jakimś cudem maty na ósmej linii mogą grozić. Tu też nie można zagrać wieża F8, tylko tym razem z innego powodu, gdyż można wybić i po odbiciu zagrać wieża F7 z szachem. Jak król pójdzie na E8, no to dajemy szacha i bierzemy hetmana. Szach z odsłony, bierzemy hetmana, a jak król pójdzie na G8, to wieża E7, no i jest mat prawie że nie do obrony. No trzeba oddawać hetmana. A żadne wietrzniaki tutaj nie wchodzą z pola D1. Wracając, hetman E5, wieża F na F7, D4.
No, czarne starają się, może pion dojdzie, jakiś atak na skoczka. Bo jakby tu się pośpieszyły białe, jakby wybiły, no to odbicie, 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 no i dwie figury pod biciem. I to czarne by przejęły inicjatywę. Skoczek E4, D3, lecimy dalej, wieża bije A7. Jakby wieża wybija, to na spokojnie odbijamy wieżą i nie ma obrony przed wieża A8. No można tu jeszcze zagrać sobie hetmanem, ale wtedy wieża E7 i nie ma obrony przed wieża E8. Król F8 też nie jest obroną, gdyż wieża A8 szach, król E7 ucieka, ale wieża E8 łapie hetmana. Wieża D8, no to gonimy, nie damy tutaj żadnej kontry przeciwnikowi, więc wieża A na D7, ten sam motyw jest ze słabą ósmą linią. Nastąpiło i tak wybicie już, no nie miał co grać czarny, trochę poddając tą partię, ale nie miał wyboru. Wieża bije D7, król F8, wieża D8 szach, tak jak pokazywałem, król E7, wieża E8 i czarne się poddały. Jest w tym momencie 2-0 dla Dawida, więc Zachorinho musiał się spiąć, żeby zwyciężyć tą rundę, gdyż remis daje już awans Dawidowi do półfinału. Dlatego zagrał skoczek F3 agresywnie, D5 już zajęte centrum przez czarnego i E3. No okej, jeszcze B3, goniec B2, C4, coś takiego można grać. E6, jeden goniec trup. D4, drugi goniec trup. No nie wiem. Nie wiem, o co chodzi z tymi gońcami. Strasznie ich nie lubią. Skoczek F6, rozwijamy się dalej, G3. I już równowaga dla czarnych, zaraz będzie pewnie przewaga, bo ten goniec tu nic nie będzie strzelał. To już będą dwa trupy gońce, grając na wygraną. No ciekawie. C5, C3, no to jest taki trochę beznadziejny London. London System, nie dość, że z jakimś losowym G3, to jeszcze bez gońca wyprowadzonego na F4. Skoczek C6, goniec G2, goniec D6, roszada, roszada, skoczek BD2, rozwijają się dalej, B6, B3, goniec A6. No i gdzie jest ten goniec? Na G2, patrząc się w nic. W tym samym czasie goniec przeciwnika, który normalnie byłby totalnym trupem, nie mógłby nigdzie się ruszyć, hula sobie po potężnej białej diagonali. Ok, wieża E1, hetman C7, goniec B2, wieża AC8, wieża C1, wieża FD8. No i symboliczny ruch dla Zachorinho, gdyż 13 jest jakiś pechowy dla niego, bo znowu usterka już minus prawie 1 dla czarnych, ale to jeszcze nie najgorzej. Nastąpiło C D4, No i blunder. <laughs> I minus 1,5. Jeszcze dało się to choć trochę uratować za pomocą ruchu skoczek bije D4, ale jakby rozumiem, bicie skoczkiem w tej pozycji nie jest zbyt intuicyjne, bo możemy tym samym oddawać centrum między innymi. Mogłoby nastąpić skoczek E5, bo ogólnie po biciu pionem jest skoczek B4, praktycznie wygrywający ruch. A po biciu skoczkiem skoczek B4 nie działa, bo nie możemy wybić, gdyż nastąpiłoby wybicie, odbicie, odbicie, odbicie i mamy przewagę figury, gdyż ten skoczek właśnie lampił się na pole C2. Wracając, po biciu skoczkiem mogłoby nastąpić skoczek E5, no i po tych białych polach białe cierpią, ale tu jeszcze jest przełom poprzez ruch C4 i bicie, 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 bicie i tym samym czarne mają przewagę piona, ale jest to do ustania jednakże tylko na remis, a białe potrzebują zwycięstwa, więc już jest przypał. Nawet bicie pionkiem z C było ok, ale to, co się tu dzieje, to jest dramat. Skoczek B4, znowu nie będziemy lubili komputerów. Hetman bije C7, goniec bije C7, goniec A3, atak na skoczka, skoczek na D3, widełki, wtedy goniec F1, olewamy te widełki, wiążemy skoczka, bicie na C1, goniec bije A6, atak na wieżę, więc genialny skoczek bije A2. I to jeszcze nie jest najgorsze, bo w tej pozycji najlepszy ruch białych, jedyny, który utrzymuje remisową pozycję, jest to król F1. Nawet nie chcę wiedzieć, dlaczego jest to jedyne utrzymujące remis. Jak to analizowałem, było 0-0, teraz jest 0,5, no ale spoko. Śmieszny ruszek. Jednak nastąpił blunder, E bije D4, no i wspaniały skoczek B4. Oczywiście nie można wybić, bo jest bicie, bicie, bicie i nie dość, że przewaga jakości po stronie czarnych, to tu jeszcze jakieś widełki, które nie są widełkami, bo w sumie to jest bronione, ale ci. Nastąpiło hetman B1, skoczek D3, kolejny wspaniały ruch, H4, który jest totalnie losowym ruchem. Tu jeszcze można było kombinować z goniec F1, bicie na E1, bicie na A6, presja na wieży. Oczywiście wchodzimy z szachem, odbicie skoczkiem, no i mamy przynajmniej parę gońców. Mamy stratę jakości, minus prawie 2 dla przeciwnika, ale mamy jakąkolwiek rekompensatę. A te wieże są no nie najlepsze, muszą dopiero się otworzyć, żeby była wygrana czarnych. H4, skoczek bije C1, wieża bije C1, goniec E2. Trochę bez sensu ruch, ale rozumiem. Ma czarny przewagę, więc chce wymieniać figury, nawet kosztem lepszego gońca za słabszego skoczka.
A po drugie, czarnym starcza remis, żeby awansować do półfinału, więc whatever. Goniec bije F3, skoczek bije F3, H6, hetman D3, skoczek E4, skoczek H2 i tu już nic nie może się stać, prawda? A jednak. BOOM! Skoczek bije G3. Genialny ruch ze strony Dawida, już drugi w tym meczu ćwierćfinałowym. F bije G3, goniec bije G3, atak na skoczka, atak na wieżę. Oczywiście tu hetman wspiera tego gońca, więc nastąpiło skoczek F3, goniec bije E1, skoczek bije E1, E5. Od razu strike w centrum, goniec H3, atak na wieżę, przegonienie hetmana stępem, hetman E3 i tu znowu nienawidzimy komputerów, gdyż komputer sobie stwierdził, najlepsze w tej pozycji jest wieża D6. Dlaczego? Nie wiem. Jest minus 4, a tu nie ma żadnego takiego ultra oczywistego ataku według mnie. No ale okej. No i w tym momencie byłyby dwie lekkie. Trochę nieskonsolidowane, ale no prędzej się wyrąbać, jak się robi taką beznadziejną wymianę. Wieża B8, jednak gramy ludzkie ruchy na szczęście. Skoczek G2, wieża D6, skoczek F4, z atakiem na piona z D5. Jakby nastąpiła jakaś wieża F6, to trzeba uważać na skoczek D5. I tak tu są szachy i wejście na G3, więc tu niczego się nie obawiamy, ale zawsze warto na to uważać. Skoczek BD, wieża BD8, żeby wzmocnić tego piona i już móc ruszyć wieżą. Goniec A3, atak na wieżę, wieża się odsunęła z atakiem na skoczka i tu już białe się poddały, więc Dawid zwyciężył. A jakby to się mogło jeszcze potoczyć? Goniec C1 oczywiście jest jeszcze ruchem obronnym. Jakby skoczek się odsunął, to oczywiście jest wieża F3 z atakiem na hetmana i atakiem na gońca. A po goniec C1 komputer wskazuje najlepszą kontynuację jako wieża bije F4. Komputer po prostu nie chce mieć przewagi jakości. Woli, żeby para gońców strzelały w wieżę. Mimo że to jest więcej pionków i silny pionek, no to ja bym się bał iść na coś takiego osobiście. Tak też zakończyła się partia. Wielkie gratulacje dla Dawida za awans do półfinału i gratulacje dla Zachorinho za przejście eliminacji, za zajęcie no całkiem ładnego czwartego miejsca. I jak wam się podobało, jak wam się podoba taki format turnieju, który stworzyłem i wszystko zorganizowałem, cały ten komentarz, to zachęcam do łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, sekcja komentarzy jest dla was, żebyście mi powiedzieli, co poprawić i tak dalej. No i też zapraszam na streamki, gdyż w najbliższych tygodniach będą streamy właśnie z meczy z drabinki, gdzie na żywo komentuję te pozycje razem z wami. Możemy omawiać ruchy właśnie tych dwójkowiczów. Hello!